Cześć, a oto kolejny odcinek z ciekawostek. Dzisiaj na tapetę bierzemy Lechię Gdańsk. Zapraszam do oglądania. Lechia Gdańsk już po 3 latach od założenia awansowała do najwyższej klasy rozgrywkowej. Stadion Lechii znajduje się na ulicy Pokoleń Lechii Gdańsk. Początkowo klub nazywał się Baltia Gdańsk. Pierwszy mecz międzynarodowy Lechia zagrała już po 3 miesiącach od utworzenia klubu. Wygrali 14-1 z Burton Whitby. Pierwsze trofeum w historii klub zdobył w 1983 roku, wygrywając z Piastem Gliwice w finale Pucharu Polski. Lechia, zdobywając pierwszy Puchar Polski, grała w trzeciej lidze. Lechia ma przysłowiową kosę z aż 17 klubami. Pierwszym reprezentantem Lechii w polskiej kadrze był Piotr Nierychło w 1949. Strzelił on gola w debiucie przeciwko Danii, przegranym 1-2. 2019 jest najlepszym rokiem Lechii pod względem medalowym. W lidze zajęli trzecie miejsce oraz wygrali Puchar i Superpuchar Polski. W 1954 roku rezerwy Lechii zaszły dalej w Pucharze Polski, 1/16 finału, niż pierwszy zespół, odpadli w pierwszej rundzie. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i nie zapomnijcie zostawić komentarza, łapki w górę oraz subskrypcji. Trzymajcie się wszyscy. Cześć!